W Warszawie odbyło się zebranie sprawozdawcze Polskiego Komitetu Obrońców Pokoju, na którym wystąpili delegaci na kongres w Paryżu i Pradze. Przewodniczący Polskiego Komitetu Obrońców Pokoju, profesor Jan Dębowski, stwierdził, że kongres paryski był wynikiem i rozwinięciem kongresu we Wrocławiu. Kongres paryski zjednoczył masy ludowe całego świata w walce o pokój. Reprezentował on wolę 600 milionów ludzi. Przodownica pracy Palacowa, która uczestniczyła w obradach Kongresu Praskiego, zapewniła, że kobiety polskie z całą energią walczyć będą o utrzymanie pokoju wbrew intencjom podżegaczy wojennych chcących pogrążyć świat w nowej zawierusze. Prezes Związku Literatów Leon Kruczkowski opowiedział zebranym o konferencji intelektualistów amerykańskich w Nowym Jorku. Sekretarz generalny Polskiego Komitetu Obrońców Pokoju Jerzy Borejsza podsumował rezultaty Kongresu Prasko-Paryskiego.
Obóz pokoju stał się realną, wielką siłą, która potrafi narzucić pokój. Ten światowy kongres zebrany w Paryżu i w Pradze, zrodzony z najlepszych tradycji dotychczasowych ruchów, stał się przełomowym słupem granicznym w rozwoju obozu pokoju. Po raz pierwszy wobec często nieujawnionych, a wzrastających w chwilach kryzysu świata kapitalistycznego przeciwieństw, ukazał się zwarty, zjednoczony obóz narodów świata, którzy nie wierzą w fatalizm wojny, bo wiedzą, że o pokój nie będą prosić, a narzucą go, którzy nie wierzą w fatalizm zwycięstwa, bo wiedzą, że zwycięstwa pokoju nie przygotowuje się iluzjami i efektami, ale codzienną, żmudną pracą.
Na statku transatlantyckim Batory przybyło do Gdyni 710 reemigrantów z Francji. Władze francuskie uniemożliwiły im wyjazd drogą lądową. Rząd polski wydał zarządzenie, by Batory w rejsie powrotnym z New Yorku zmienił normalną trasę i zabrał z Hawru repatriantów. Przywitanie rodaków w Gdyni było bardzo serdeczne.
Po wieloletniej tułacce powrócili oni wraz z rodzinami do kraju ojczystego. W grupie górników znajduje się wielu bohaterów francuskiego ruchu oporu. Nie będą oni już więcej pracować dla kapitalistów francuskich. Praca ich służyć będzie budowie potęgi Polski Ludowej. 1 000 000 ton zboża przeladowały już porty polskie po wojnie. Statek Naroż przyjmuje właśnie jubileuszową tonnę na swój pokład. Nie tak dawno jeszcze sprowadzaliśmy zboże z zagranicy. Dziś nie tylko jesteśmy samowystarczalni, ale możemy sprzedawać nasze ziarno tym krajom, które odczuwają jego brak. Milionowa wyeksportowana tona zboża to jeszcze jeden sukces naszej gospodarki. Unowocześnienie naszego rolnictwa wymaga olbrzymiej ilości sił fachowych w tej dziedzinie. W Czarnocinie znajduje się jedno z najlepiej prowadzonych liceów rolniczych. Uczniowie w przeważającej części synowie malo- i średniorolnych chłopów. Prócz przedmiotów teoretycznych uczą się pielęgnacji roślin i hodowli zwierząt domowych. Zanim wychowankowie liceum zasiądą przy kierownicy traktoru, muszą nauczyć się rzeczy o wiele prostszych. Młody agronom uczy się nawet dojenia krów. Przy tym zajęciu przeszkadza co prawda ogon, ale na to nie ma rady, nawet w podręcznikach. Przyszli rolnicy są również zapalonymi sportowcami. W Czarnocinie szkolą się kadry młodych fachowców, tak bardzo potrzebnych wsi polskiej. 5 miliardów złotych przyniosły krajowi zobowiązania polskiej klasy robotniczej dla uczczenia Kongresu Związków Zawodowych. Oto jeden z tysięcy meldunków. Robotnicy stoczni Zacisze we Wrocławiu w ramach czynu przedkongresowego wyremontowali wydobyty z dna Odry holownik Słowacki. Nową jednostkę przekazano polskiej żegludze na Odrze dzień przed terminem zobowiązania.
Z rekordową szybkością wznosi się coraz wyżej żelazna konstrukcja szkieletu 14-piętrowego wieżowca, w którym znajdzie pomieszczenie Ministerstwo Komunikacji. Konstrukcję stalową budynków wykonała Huta Zabrze, a montaż przeprowadza Mostostal. Wieżowiec Ministerstwa Komunikacji będzie pięknym akcentem urbanistycznym przyszłej Warszawy. Nasza stolica staje się coraz większym ośrodkiem przemysłowym. Przy ulicy Terespolskiej na Pradze powstaje największa w kraju fabryka konfekcyjna. Zostanie ona uruchomiona jeszcze w tym roku i zatrudni około 3,5 tysiąca robotnic. Nowa fabryka będzie produkowała ubranka dla dzieci oraz bieliznę damską i męską. W okresie planu sześcioletniego w stolicy zostaną wybudowane jeszcze dwie takie wielkie wytwórnie odzieży, które zatrudnią ogółem około 10 tysięcy kobiet. Uczeni radzieccy wydali bezwzględną walkę piaskom olbrzymiej pustyni Karakum w Azji Środkowej. Na przekór upałowi i suszy pracownicy naukowej stacji doświadczalnej postanowili dowieść, że i w piaskach Turkmenii może istnieć życie. Przede wszystkim należy umocnić piaski i stworzyć leśne bariery wokół osad ludzkich i studni. Do tego celu nadaje się doskonale drzewo saksału, którego długie korzenie sięgają do wody podskórnej. 10 milionów nowych, odpornych na suszę drzewek zazieleni się wkrótce wśród piasków Karakumu. Na wielkich przestrzeniach powstaną pastwiska. Ludzie radzieccy zmieniają oblicze pustyni. W Pałacu Republiki w Bukareszcie została otwarta pierwsza wystawa malarstwa i rzeźby. Na wystawę przybyli premier Groza i minister Anna Pauker. Sztukę odrodzonej Rumunii cechuje głęboki realizm. Tematy czerpiona z życia swego narodu, z życia ludzi pracy.
Jesteśmy świadkami wesołej wycieczki narciarskiej, tym razem na morzu. Pogoda dopisuje, humory też. Wycieczka skończona.